Wejście w erę cyfrową pociągnęło za sobą mnóstwo zmian, które wpłynęły na praktycznie każdy aspekt naszego życia. Jednym z nich jest sposób, w jaki realizujemy płatności. Od tradycyjnej gotówki szybko przeszliśmy do wygodniejszych kart płatniczych, a obecnie zamiast sięgać po portfel, coraz chętniej korzystamy również z płatności mobilnych i cyfrowych. Nowe technologie zyskały na popularności zwłaszcza w czasie pandemii COVID-19. Zaczęliśmy rezygnować wtedy z tradycyjnego płacenia gotówką, wyraźnie preferując płatności cyfrowe. Prognozuje się, że do 2027 roku wartość transakcji cyfrowych, takich jak bankowość mobilna, technologie bezdotykowe oraz kryptowaluty, osiągnie 14,78 bilionów dolarów. To pokazuje ogromny potencjał tego sektora. Dlaczego tak się dzieje? Kluczowe są tutaj dwa aspekty: bezpieczeństwo i wygoda. Bezpieczeństwo płatności cyfrowych. W obliczu coraz częstszych prób kradzieży, na które jesteśmy narażeni, płatności cyfrowe oferują dodatkowy poziom bezpieczeństwa w porównaniu do tradycyjnych metod, takich jak gotówka czy czeki, które obarczone są większym ryzykiem utraty lub kradzieży. Noszenie przy sobie dużej ilości gotówki jest niebezpieczne, a czeki można podrobić. Płatności cyfrowe zdejmują natomiast z nas tę obawę. Wszystko, czego potrzebujesz, to smartfon lub karta płatnicza, które chronione są kodem PIN lub biometrią, co bezpośrednio wpływa na większe bezpieczeństwo naszych finansów. Nawet w przypadku zgubienia telefonu czy karty środki na naszym koncie są bezpieczne, pod warunkiem, że nikt inny nie zna naszego kodu PIN czy nie ma dostępu do naszych danych biometrycznych. Ale czy płatności cyfrowe są zupełnie bezpieczne? W rzeczywistości ich bezpieczeństwo zależy od wielu czynników. Wśród nich można wymienić rodzaj technologii wykorzystywanej do realizacji transakcji, świadomość użytkowników oraz infrastruktura bezpieczeństwa instytucji finansowych. Zadaniem technologii cyfrowych, takich jak tokenizacja, szyfrowanie czy technologia chip i AMP, PIN stosowana w płatnościach kartą, jest zabezpieczenia danych płatniczych podczas transakcji. Biometria, a więc skanowanie twarzy czy odcisków palców, to kolejny krok naprzód w zakresie bezpieczeństwa, który pojawił się w ostatnich latach. Jednak niezależnie od technologii kluczową rolę w zapewnianiu bezpieczeństwa płatności cyfrowych odgrywają użytkownicy. To od nich zależy, czy będą świadomi zagrożeń, takich jak phishing, i czy będą wiedzieli, jak zabezpieczyć swoje urządzenia oraz dane. Edukacja w tym zakresie jest istotna, dlatego banki kładą nacisk na uświadamianie klientów w tym, jak bezpiecznie korzystać z usług cyfrowych. Oczywiście instytucje finansowe również odgrywają ważną rolę, znacząco inwestując w rozwiązania mające zapewnić cyberbezpieczeństwo przeprowadzanych transakcji. Bezpieczeństwo i wygoda to dwie strony medalu w świecie płatności cyfrowych, a użytkownik jest tutaj niezwykle ważnym elementem. Każda transakcja to przede wszystkim interakcja człowieka z technologią, a jej bezpieczeństwo zależy od świadomych decyzji, które podejmujemy. Wygoda cyfrowych transakcji. Drugim równie ważnym atutem płatności w erze cyfrowej jest wygoda. Dostępność 24/7. Jednym z największych atutów cyfrowych transakcji finansowych jest ich dostępność o każdej porze dnia i nocy. Nie musimy już się martwić o godziny otwarcia banków czy kolejki. Możemy płacić rachunki, przesyłać pieniądze czy sprawdzać saldo naszego konta, kiedy tylko chcemy i gdziekolwiek jesteśmy. Wystarczy mieć przy sobie smartfon lub laptop. Szybkość i wygoda. Cyfrowe transakcje finansowe są niezwykle szybkie. Przelew bankowy, który kiedyś mógł zająć kilka dni, teraz jest realizowany w ciągu kilku sekund. Co więcej, nie musimy wychodzić z domu, aby zrealizować transakcję. To oszczędza nam czas i energię. Ponadto cyfrowe portfele, takie jak Apple Pay czy Google Wallet, umożliwiają przechowywanie wielu kart w jednym miejscu, eliminując potrzebę noszenia przy sobie fizycznych kart. Kontrola nad finansami. Aplikacje do zarządzania finansami umożliwiają nam łatwe śledzenie naszych wydatków i oszczędności. Możemy ustawiać budżety, monitorować wydatki, a nawet otrzymywać powiadomienia o nadchodzących płatnościach. To daje nam pełną kontrolę nad naszymi finansami i pomaga lepiej zarządzać budżetem domowym. Wyzwania i przyszłość płatności cyfrowych. Mimo wielu zalet płatności cyfrowe niosą ze sobą też pewne wyzwania. Prywatność i bezpieczeństwo są wciąż kwestiami, które wymagają uwagi. Ponadto w niektórych regionach dostęp do internetu i technologii cyfrowych jest ograniczony, co utrudnia pełne wykorzystanie tych możliwości. Pomimo pewnych ograniczeń przyszłość płatności cyfrowych wygląda obiecująco. Technologie takie jak blockchain przynoszą nowe możliwości dla zwiększenia bezpieczeństwa i wygody płatności cyfrowych. Rosnącą popularnością cieszą się również kryptowaluty, takie jak Bitcoin. Dzięki niezależności od rządów i banków centralnych umożliwiają one dokonywanie transakcji na całym świecie bez konieczności korzystania z tradycyjnych banków i choć kryptowaluty wciąż wiążą się z pewnym ryzykiem, to ich potencjał jest ogromny. Płatności w dobie cyfrowej to złożone zagadnienie. Jedno jest pewne, stają się one nieodłączną częścią naszego codziennego życia, a ich znaczenie niewątpliwie będzie nadal rosło. Bez względu jednak na ich ogromny potencjał i innowacje, które przyniesie przyszłość, kluczem do bezpieczeństwa i wygody płatności cyfrowych jest edukacja, świadomość oraz odpowiedzialne korzystanie z technologii. Źródła: https://meetansi.com/blog/digital payments statistics/https://businessinsider.com.pl/technologie/nowe technologie/karty płatnicze. Za kilka lat możemy ich w ogóle nie potrzebować /63 TW5.